W tym filmie zagram jako Irak w Hearts of Iron 4 i postaram się nim tutaj coś zdziałać. Nie będzie to prosta gra, ja już tym grałem na live i wiem, że to jest bardzo trudne, ale dobra, najpierw sobie pójdę w ten cel i no jeszcze jakieś sobie badania tutaj ogarnę. Ja też mam tutaj modyfikacje, żeby te wszystkie badania i cele były robione szybciej, bo serio mi się tutaj nie chce czekać, aż to mi wszystko się ogarnie. Okej, później sobie pójdę tutaj na zwrócenie się do Jordanii, no i tam jakieś podboje postaram się porobić, ale ostatnio jak tym czymś grałem na live, to to była tragedia. Też grałem Danią na live i serio fajna kampania mi z tego wyszła. Tylko że ja z live'ów nie lubię filmów robić, więc to po prostu, no, będzie taka rozgrywka, bo tam też bym musiał to wszystko jakoś wycinać, wtedy też w tle grała muzyka i by ta muzyka grała dziwnie i może by mało kto na to zwrócił uwagę, ale ja bym na pewno zwrócił na to uwagę, a ja lubię, jak moje filmy wyglądają tak, jak ja chcę. Więc Danii też sobie kiedyś nagram osobny film, bo to jest serio fajne państwo na zagranie w Hearts of Iron. I też gram na wyłączonych celach historycznych, więc tutaj mogą się podziać inne rzeczy po prostu. Ja potrzebuję mieć dużo manpowera w polu, więc tutaj muszę ogólnie lecieć pod cele na manpower. Muszę rekrutować dywizję. Aha, dobra, mam w polu. Dobra, to chwila. To nie wiem, coś takiego, ile mi się teraz będzie rekrutowało. Okej, to powinno wystarczyć, żeby dalej lecieć w tym drzewku. Więc dobra, niech mi się to już rekrutuje. Ja tutaj będę jeszcze robił cele pod manpower, żeby mieć go jeszcze więcej, bo manpower jest zawsze przydatny. O nałożeniu embarga. No dobra, może być. Embargo na Włochy może być. Okej, co teraz? No muszę poczekać, aż mi się dywizja ogarną, to może coś pod przemysł. To fabryka wojskowa to się przyda. A to już sobie mogę wystawić, to sobie wystawię. I ja na ten moment coś produkuję ciekawego? Nie, nawet nic nie buduję, to fabryki cywilne zacznę sobie tutaj robić, bo one się przydadzą. Gdzie są produkcje? Nie dostrzegam. O, produkcja. No, karabiny póki co robię. A dobra, mogę jeszcze sprzęt wsparcia robić, on też się może przydać w sumie. Pakt z Sadaba. Można podpisać ten pakt. I mogę już się teraz zwracać do Jordanii, więc można to zrobić w sumie. No i świetnie, oni są teraz zależni ode mnie, ta? Ta. No i fajnie. Okej, to idziemy tutaj dalej. Regionalna integracja militarna. To dobra, to są fabryki wojskowe i cywilne i tutaj później żądanie Palestyny. Co najmniej 45 tysięcy tej manpowera w polu. No dobra, to się ogarnia. Okej, brakuje mi stali, to będę ją sprowadzał od Stanów Zjednoczonych, a nie mam fabryk cywilnych nawet na to, okej. Już powinienem mieć. No mam dwie fabryki cywilne. Chwila, może z czymś lepszym bym zaczął handlować. Związek Radziecki będzie dla mnie lepszy, no, bo jest bliżej. To zrobię sobie coś takiego, dalej jakieś badania. Ej, też przypomnę o wbiciu na serwer Discord, gdzie aktualnie trwają zapisy do Wojny Widzów Age of Conflicts. Wchodzisz tam, wchodzisz na ticketa, podajesz położenie, kod hex koloru i nazwę twojego państwa i powinieneś zostać zapisany. No świetnie, ej, mam Palestynę. Nie, a, no, Palestyna, świetnie. To mam już trochę państw zależnych od siebie. Propozycja zjednoczenia Syrii, no to by było fajne w sumie. Tylko nie wiem, czy się zgodzą, raczej wątpię. To już nie wątpię, że to będzie tak dobrze szło aż do samego końca. Tu jest jeszcze jakaś ciekawa ścieżka. Ogłoszenie Zjednoczonej Republiki Emiratów Arabskich. Aha, tutaj co jest? Aha. Kurde, to tutaj mogłem pójść. Tutaj można pójść pod odnowienie Hidażu. Nie wiem, poszedłem w tą ścieżkę, to